Witam Was w takim szybkim tutorialu makijażu, jaki ja robię. Mam już brwi zrobione. Brwi to jest nic prostego jak kredka i żel. A na twarz nakładam sobie podkład. Akurat mam taki z Revolution i on wygląda w następujący sposób. No jest bardzo jasny, ale to bardzo lubię. No i teraz go blendujemy gąbeczką. Akurat ona jest z Oriflame. Jest bardzo namoczona i dobrze wyciśnięta. Tylko jest taka buzia. Nie wiem, czy to światło jest ok, ale jak nie jest, to nagramy innym razem lepiej. <laughs> To jest taki wstępny, pierwszy make-up. Kolejnym krokiem jest korektor z Eveline. Jest to korektor ten Wonder Match Skin All About Perfection. To jest numerek najjaśniejszy zazwyczaj. Daję go sobie tutaj pod oczka. No jak trzeba na jakieś tam niedoskonałości. Jest pudra z Paese. Jest to mgła pudrowa o numerze ciepły beż 11. Czy tam 11 ciepły beż. A pędzel używam taki z Primarka, ale niemieckiego, więc nie wiem jak w Polsce czy on jest, ale jest naprawdę fajny. Jeśli chodzi o brwi, bo widzę, że mam jakieś tam delikatne, to sobie takim żelem koloryzującym z Oriflame troszeczkę dokładam. A wygląda w ten sposób, taka czarna browcara. Nie wiem, czy coś tu widać. Chyba nie. Produktem jest taki cień z Mystic. To jest Mystic Warsaw. Jest to polski Warsaw. Mystic Warszawa po polsku. <laughs> I daję sobie go na powiekę. Jest to taki świecący, delikatny cień. On jest bardzo fajny. Kiedyś z nim lubiłam przesadzać. A w sumie dzisiaj też troszkę przesadzę. Bardzo fajny. To jest numerek, czy coś, Venus. Venus. Dam sobie tusz akurat z Essence mam tutaj Big Get Big Lashes. No i tuszujemy sobie rzęski. Ja lubię ten tusz. Ogólnie z Essence tusze są całkiem sympatyczne i naprawdę dobrze wyglądają na rzęsach. Nie wiem, czy to widać, <laughs> ale ładne są. Będę konturować sobie twarz. I tutaj mam taką kasetkę z Oriflame. Ona ma tutaj trzy produkty. Jest to bronzer, róż i rozświetlacz Contour Kit Classy. Bardzo fajne. Lubię bardzo bronzer z tego i ten róż, on jest naprawdę świetny. No i konturujemy sobie Buzię.
Jest taki ładny, znaczy taki ciepły, <laughs> a jest fajny, lubię. No.
Różu, on jest naprawdę, ten tutaj, ten róż jest też naprawdę ładny. On jest taki lekko, taki brudny róż. Nie wiem, czy to widać, bo mam kiepskie naprawdę to światło. Później wstanę do lepszego światła, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Myślę, że dobrze. Oczywiście co? To rozświetlacz, czyli to, co kotki lubią najbardziej. Ja tam lubię rozświetlacz, lubię glow. Tu mi się coś osypało, widzę. Chyba tusz troszkę, już też troszkę ma na nos, na łuk. Tak? No i jeszcze sobie damy taką pomadkę z Bell. Nie wiem, czy to w ogóle jakaś seria jest, czy coś. Sweet Spell. Nie wiem, czy to widać. Sorry. <laughs> No i nakładamy sobie tak. No i to tak wygląda. Ok. Mam nadzieję, że wszystko zrobiłam i Wam się podobało. Mam nadzieję, że taka forma pokazania Wam makijażu mojego Wam się podobała. Daję okulary, <laughs> przeczeszę moją lwią grzywę. Obecnie mam różowe włosy, bo wykańczam sporo produktów i muszę sobie na razie w różowych polatać, ale powiem Wam, że się w nich dobrze czuję. No, mam nadzieję, że taki lekki makijaż, jak widać, widać co trzeba. Dla mnie to nie jest żaden problem, jeżeli chodzi o jakieś syfki czy coś. Wiadomo, też je zakryję, ale to nie jest najważniejsze. No, po prostu chciałam tak delikatnie się upiększyć, bo po to jest makijaż. Ja Wam dziękuję za ten filmik. Buziaczki. Pa, pa.